Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem właścicielem warsztatu samochodowego AJ Auto. Przypomnę, AJ Auto zajmuje się emission test, sprawami wszystkimi związanymi z mechaniką, elektroniką samochodową, blacharstwem, lakiernictwem i oczywiście mamy ofertę sprzedaży samochodów używanych. Są to samochody głównie zabrane przez bank lub inne instytucje prawne. Także są to samochody w bardzo dobrym stanie, oczywiście sprawdzone w AJ Auto. Zapraszam Państwa serdecznie. Warsztat mieści się przy 4918 North River Road w Schiller Park. Jest to ta główna River Road i jeden blok na North od Lawrence. Warsztat mamy otwarty od godziny 10 do południa do 8 wieczorem. Oczywiście od poniedziałku do piątku, w soboty i niedzielę warsztat jest zamknięty. Numer do warsztatu, główny numer do warsztatu 847 678 8400 678 8400. Mamy również stronę internetową ajauto.com ajauto.com. Tam są wszystkie nasze informacje, jak również pokazany sprzedaż samochodów można sobie obejrzeć. Jeszcze raz przypomnę numer telefonu do warsztatu 847 678 8400 678 8400. Serdecznie Państwu dziękuję za kilka minut uwagi. Życzę przyjemnego dnia, wszystkiego dobrego. Do widzenia Państwu.